Rihanna chwali się dzieckiem na Instagramie. Fani z zachwytu. Wygląda zupełnie jak tata. Rihanna pokazała dziecko Rihanny chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Jej przeboje wciąż podbijają serca klubowiczów. Można także usłyszeć ją w rozgłośniach radiowych. Chociaż los obdarzył 34-latkę niesamowitym głosem, to artystka zrezygnowała z kariery w show biznesie, by skupić się na rozwijaniu własnej marki. Rihanna jest zakochana w raperze A.P. Rockim. Ich związek zaowocował narodzinami dziecka. Wygląd chłopczyka do tej pory owiany był tajemnicą. Aż do teraz. Rihanna zaprosiła do obserwowania profilu jej synka na Instagramie, co oznacza, że jeszcze nieraz będziemy mogli go zobaczyć. Fani nie mogli przestać zachwycać się chłopcem. Od razu zauważyli, że urodę w głównej mierze odziedziczył po swoim tatusiu. Co za maluch! Ma śliczny uśmiech. On wygląda zupełnie jak tata. Jeden z najpiękniejszych i najsłodszych prezentów gwiazdkowych, piszą fani. Rihanna i A.P. Rocky przyjaźnili się przez wiele lat. Ona znalazła miłość w objęciach przystojnego bogacza, a raper związał się z Kim Kardashian. Ostatecznie los znowu splótł ich ścieżki. Wszystko utrzymywane było w tajemnicy przed mediami. Obydwoje skutecznie ukrywali związek przez 2 lata. Po raz pierwszy pokazali się razem na Met Gali w 2021 roku. Nieoczekiwanie zaczęli okazywać sobie czułość wprost przed obiektywami aparatów. Ponoć ich pierwsze romantyczne spotkania miały miejsce tuż po rozstaniu artystki z miliarderem Hassanem Jameelem. Paparazzi przyłapali ich pod jednym z hoteli w Nowym Jorku. Para nie wychodziła z niego przez kilka dni, ciesząc się swoim towarzystwem. Później pokazywali się coraz częściej w różnych miejscach publicznych. Jednak wciąż nie było pewne, co właściwie ich łączy. Niedługo potem okazało się, że Rihanna jest brzemienna i to właśnie Rocky jest ojcem jej dziecka. Gwiazda nie ukrywała, że obydwoje nie planowali rodziny, ale biorą pełną odpowiedzialność za swoje czyny, ponieważ nie dbali o zabezpieczenia. Nie mogę powiedzieć, żeby ta ciąża była planowana, ale nie robiliśmy też specjalnie niczego, by jej uniknąć. Nie wiem, kiedy mam owulację, nie kontroluję tego wszystkiego, co się we mnie dzieje. Po prostu miło spędzaliśmy czas. A potem pojawiły się te dwie kreski. Nie zwlekałam ani chwili. Natychmiast zawołałam AP do łazienki i pokazałam mu test. Następnego dnia byłam już na wizycie u ginekologa. I tak zaczęła się ta podróż, wyznała szczerze Rihanna na łamach Vogue'a.